Witam, witam. Yellowstone Park. Zapraszam do obejrzenia filmiku, trochę nudnego, no bo kogo to obchodzi. Natura. Już wcześniej był taki filmik, ale można obejrzeć. O, chyba zaczął mi działać telefon, bo tu oczywiście jest zero zasięgu. No i tyle. Zapraszam do obejrzenia filmiku z mojej ciężkiej pracy, gdzie zaniosła ona mnie do Yellowstone Park w Wisconsin, niedaleko Idaho. Sława!
Jestem Polakiem i tego się nie wstydzę, a kto się tego wstydzi?
This bear's like two hundred yards away, and my camera sucks. Oh yeah.
I cannot believe how cute.
I know, they've been all around the park.
Yeah, but you don't want it next to you.
No, not at all.
I'm pretty sure. Sorry, we're Alaskan, so we get all yeah. I have no. We have wolf in our yard all the time. Look at that. Look at that.
Yeah, I don't see the hump either, Bone.
No, that's not
Beautiful though.
Yeah, it's a nice looking brown. It's a pretty looking brown.
Beautiful. Okay, es un oso grizzly de seiscientas libras.
But you know, interesting how some of them are black, some of them are brown. you know.
Oh yeah, These are very dangerous. The black ones.
Yeah.
I think I like this.
Pretty.
Yes.
Grizzly bear.
Have a big hump, right? You think that's a grizzly?
No.
Yeah, it is.
Yeah. Mm-hmm.
Oh yeah.
No,
It's a grizzly.
I guess you can imagine.
Mm-hmm.
We won't burst
That's it.
No i mamy niedźwiedzie. Są cztery niedźwiedzie, nie wiem, czy widać. Trzy widać, ja widzę cztery. <laughs> Bo w cieniu już jeden siedzi. Wracają sobie z powrotem do lasu. Oczywiście ludzie wszędzie, panika, bo takich widoków, no, tu oczekujemy w Yellowstone Park. No i żegnamy niedźwiadki. Pa, pa. Witam, witam. Jesteśmy w Yellowstone Park i mamy bizony. Czyli nasze żubry chyba, nie? Ale są bardzo blisko. Widziałem niedawno wilka dwa dni temu. Bardzo blisko samochodu przebiegł, niedaleko stąd. I widziałem, jak zjeżdżałem z powrotem, przebiegł drogę samochód przede mną, wilk w nocy. Ale było skubańca widać. No bizony podchodzą coraz bliżej, więc może odległość jest naprawdę bliska, jakieś dwadzieścia metrów. Więc jest, jestem w Yellowstone Park. Piękne gej-, gejzery, gejzery i tak dalej. A tu mamy bizony, które nieuchronnie się zbliżają do mnie. To tyle. Sława. No i mamy bizonki po raz kolejny. I prawdopodobnie ostatni.
No a żeby było wesoło, to właśnie pada śnieg. Pod koniec maja pada śnieg, pada śnieg. No i tutaj mamy bizona. Sobie siedzi przy drodze. Hey, move, buddy! <laughs> O, się popatrzył na mnie. No i tak to wygląda w Yellowstone Park. Mamy i jelenia. Mamy i żegnamy. No i niestety tokista zasnął.
Here it goes. Oh. This is it.
There we go.
我们期待的时候到来了。
That's what I'm talking about.
老忠实会员终于朋友们，我们期待的时刻到来了啊！真的，真的，忠实的朋友。
That's awesome.
我们的期待，终于又等到了。
It was only nine minutes late.
哇！
Wow.
该来的会。
Nice.
There you go.
Turn around and get a selfie. Ready?
Sorry.
So you could go sit out there and be like sitting in a hot tub.
Yeah.
Plant.
Did you turn yours off?
Yeah.
Oh.
Just for this hour, maybe so it'll be up to the sky. <laughs> Yeah, it was pretty high.
Mm-hmm.
No, it's just your family. Look, Rick.
That looks pretty muddy, huh? What color is that water? Brown. Does that look like your bathtub?
Hey, Trees. We're up next. Yeah.
Smutek w mych oczach to rzecz normalna. Samotny w domu, na krześle jak wariat. Szaleństwo zagląda mi od czterech lat. Nie wiem, co ze sobą zrobić, bo taki jest ten świat. Nie mówię o głupotach, które bawią cię. To prawda rzeczywistość, wiesz o tym czy nie? Ja też nie wiedziałem, bo tego nie zaznałem. Dopiero na swojej skórze się przekonałem, że jesteś śmieciem. Jak nie masz pieniędzy, jesteś tylko zerem. I żyjesz w nędzy, o ładnej dziewczynie to od razu zapomnij. Nie dla psa kiełbasa, tylko z psa kiełbasa. Ale ty nie zapomnij, że jeszcze siły masz i się nie dziw ty. Samochód mojej mama, wyjdziemy na ulicę, pokażemy wam nożyce, a wasze kamienice spalimy
Jak ulicy, nie zapomnij, co mówiłem ci przez cztery lata, że jesteś śmieciem. Nie masz bata, dlaczego ten świat jest tak okrutny, że dzieli ludzi według ich waluty, a dziewczyny myślą tylko o tym, jak założyć bogate rodzina, dziewczyny myślą tylko o tym, jak założyć bogate rodziny, bogate są na pewno nie w miłość, bogate są na pewno nie w szczęście, bogate są na pewno nie w radość, bogate są, ja nie wiem. A dziewczyny myślą tylko o tym, jak założyć bogate rodziny, a dziewczyny myślą tylko o tym, jak założyć bo bogate rodziny, bogate co na pewno nie w miłość, bogate co na pewno nie w szczęście, bogate co na pewno nie w radość, bogate co, ja nie wiem. Ja nie wiem, co robię na tym świecie, więc gala se przykładam. No i wiecie, ja nie wiem, co robię na tym świecie, więc gala se przykładam. No i więc, czy wiecie, czy wiecie, co ja czuję? Czy wiecie, czy wiecie, czy ja pluję? Czy wiecie, czy wiecie, co ja czuję? Czy wiecie, czy wiecie, ja wariuję, wariuję, wariuję.